Wyobraź sobie dwie osoby w tym samym mieście, z podobną pensją i podobnymi rachunkami. Gdy przychodzi trudniejszy czas, jedna zaciska pasa i odkłada każdy grosz do skarbonki, bo tak zawsze ją uczono. Druga robi coś, co na pierwszy rzut oka wygląda ryzykownie albo nawet dziwnie. Zamiast tylko oszczędzać, zaczyna kupować czas, umiejętności, relacje i aktywa. Po latach ich ścieżki rozchodzą się tak bardzo, że trudno uwierzyć, że startowały z podobnego miejsca. To jest ukryta prawda o tym, co robią bogaci, gdy wszyscy inni oszczędzają. Bogaci nie walczą jedynie o niższe koszty, walczą o większą zdolność zarabiania. Tam, gdzie większość przegląda paragon i szuka, co jeszcze można skreślić, oni przeglądają kalendarz i pytają, co można dodać, aby pieniądz płynął szerzej. Skupiają się na przepływach, a nie tylko na skarbonce. Rozumieją, że to przepływ daje im oddech, opcje i odporność. Kiedy inni redukują wyjścia do zera, oni inwestują w wejścia, w to, co przynosi wpływy. Zaczynają od siebie. Kupują umiejętności, które się skalują. Negocjacje, sprzedaż, analiza danych, tworzenie treści, programowanie, języki. To nie wydatki, to dźwignie. Jedna nowa umiejętność może zmienić wartość twojej godziny z niewiele na bardzo dużo. I nie chodzi tylko o kursy, lecz o praktykę. Każdy dzień przynosi im mikroprojekt, rozmowę, eksperyment. Zamiast pytać, ile kosztuje szkolenie, pytają, ile może ich kosztować jego brak przez kolejne lata. Gdy wielu ludzi zatrzymuje się, bo boi się porażki, bogaci szukają asymetrii. Ryzyko małe, potencjał duży. Testują pomysły w małej skali, szybko wyciągają wnioski i podkręcają to, co działa. Nie stawiają domu z zapałek w jeden weekend. Dokładają cegłę do cegły, ale każda cegła zwiększa nośność całej konstrukcji. Jeden klient staje się dziesięcioma. Jedna usługa rozwija się w produkt. Jeden produkt w markę, a marka w platformę. W momentach zaciskania pasa przez wszystkich wokół, bogaci przesuwają uwagę z jak ciąć na jak rosnąć. Zadają inne pytania. Zamiast której kawy nie kupię, pytają, jak sprawić, żeby kawa kosztowała mnie mniej, bo za pół roku zapłaci za nią mój produkt. Szukają miejsc, gdzie drobna poprawa mnoży się przez skalę. jeden procent lepszego copy na stronie, jeden procent wyższa konwersja, jeden procent mniej porzuconych koszyków. Taki procent, który dzieje się codziennie, po roku staje się różnicą, którą widać gołym okiem. W tym miejscu mała przerwa. Jeśli to, co słyszysz, daje ci do myślenia i chcesz więcej konkretnych, praktycznych treści o budowaniu bogactwa krok po kroku, zasubskrybuj teraz i zostań ze mną do końca. Za chwilę podam prosty schemat działania, który możesz wdrożyć jeszcze dziś.
Bogaci wydają pieniądze na czas. Nie dlatego, że są leniwi, dlatego, że rozumieją koszt alternatywny. Zadanie, które ktoś zrobi za ciebie lepiej i szybciej, zwalnia twoją uwagę. Ta uwaga nie jest po to, by scrollować. Jest po to, by zbudować coś, co zarabia, gdy akurat nie pracujesz. Delegowanie to nie fanaberia. To inwestycja, dzięki której twoja energia trafia tam, gdzie ma największą stopę zwrotu. Kupują też osłony na wiatr. Fundusz bezpieczeństwa, mądrze dobrana dywersyfikacja, prosta, zrozumiała strategia. To nie jest ekscytujące, ale to buduje odporność. Gdy rynek faluje, oni nie muszą sprzedawać w panice. Mogą kupować okazję, bo wcześniej zadbali, by nie musieć gasić pożarów każdym groszem. Odporność to cichy sprzymierzeniec bogactwa. Relacje to kolejny niewidoczny majątek. Kiedy inni milkną, bo nie wypada prosić, bogaci pytają, uczą się, słuchają, łączą kropki. Wchodzą do pokojów, w których nie ma jeszcze rezultatu, ale jest odpowiednie pytanie. Znajdują mentora, współpracownika, pierwszego ambasadora produktu. Czasem to jedna wiadomość, jeden telefon, jedno śniadanie zmienia bieg historii ich projektu. Bogaci pamiętają, że pieniądz jest tańszy niż czas. Jeśli kredyt, to taki, który finansuje coś, co zarabia, nie coś, co tylko świeci. Jeśli narzędzia, to takie, które pracują, gdy ty śpisz. Jeśli technologia, to taka, która automatyzuje przychód albo skraca drogę do klienta. Nie ma w tym magii. Jest rachunek. Ile to doda do mojej zdolności zarabiania przez następne lata? Ważna różnica dotyczy także myślenia o cenie. Wielu ludzi pyta, ile to kosztuje? Bogaci pytają, co to mnie kosztuje, jeśli tego nie zrobię? Bo brak decyzji też jest decyzją. Zostawienie pieniędzy bez ruchu w miejscu, gdzie tracą wartość, ma cenę. Odkładanie startu projektu ma cenę. Niesprawdzenie pomysłu ma cenę. Gdy wpiszesz to do równania, zaczniesz widzieć, że bierność często bywa najdroższą opcją. Jak to przełożyć na dzień dzisiejszy? Zacznij od listy, która ma tylko trzy wiersze. Pierwszy. Umiejętność, która najbardziej zwiększy Twoją wartość w ciągu najbliższych miesięcy. Drugi. Produkt lub usługa, którą możesz zaoferować w wersji małej, nieidealnej, ale prawdziwej. Trzeci. Człowiek, z którym porozmawiasz w tym tygodniu, bo ma wiedzę lub doświadczenie, których potrzebujesz. Zrób te trzy rzeczy i zapisz datę.
Za rok podziękujesz sobie za to przed lustrem. Kiedy wszyscy wycinają wydatki do kości, bogaci poprawiają ofertę. Podnoszą jakość, dopracowują komunikat, dodają gwarancję, skracają czas dostawy, dokładają bonus, który rozwiewa wątpliwości. Nie obniżają ceny bez powodu. Podnoszą wartość, żeby cena stała się oczywista. To wymaga kreatywności, ale wygrywa, bo klient nigdy nie kupuje najtańszego. Kupuje najlepszą wymianę wartości za swój problem i swój czas. Bogaci myślą długoterminowo w praktyczny sposób, nie jako romantyczne marzenie, tylko jako system powtarzalnych decyzji. Zapłać najpierw sobie, automatyzuj odkładanie na inwestycje, miej stały cykl przeglądu liczb i prosty pulpit nawigacyjny. Ile wynosi przepływ, jaki jest koszt pozyskania klienta, jaka jest retencja, gdzie przecieka lejek. Raz w tygodniu pół godziny z tym pulpitem zrobi więcej niż spontaniczne zrywy od poniedziałku. Gdy wszyscy mówią poczekajmy, bogaci mówią sprawdźmy w małej skali. Wersja próbna, dziesięciu klientów, jeden weekend mocnej pracy. Wynik mówi prawdę. Jeśli działa, powtórz i wzmocnij. Jeśli nie, popraw albo porzuć bez sentymentów. Szybkość uczenia się jest walutą. Im szybciej przetwarzasz informację zwrotną, tym szybciej rośnie twoje drzewo. I jeszcze jedna tajemnica, o której rzadko się mówi. Bogaci nie budują fortecy przeciwko życiu, budują mosty. Zostawiają miejsce na niespodzianki, bo wiedzą, że nie wszystko da się przewidzieć. Zamiast obiecywać sobie doskonałość, obiecują sobie konsekwencje. Nie każdy dzień będzie spektakularny, ale każdy może być odrobinę produktywny. Ta delikatna, codzienna przewaga kumuluje się jak odsetki od decyzji. Jeśli czujesz, że ta perspektywa jest ci potrzebna, daj znać w komentarzu, jakie jedno działanie wprowadzisz dziś. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, bo w następnych odcinkach rozbijemy to na konkretne kroki. Jak znaleźć pierwszych klientów, jak policzyć marżę, jak ułożyć prosty plan sprzedaży na cztery tygodnie. To będzie praktyczny przewodnik, który możesz od ręki zastosować. A teraz zostawię Cię z obrazem, który pomaga w trudniejszych dniach. Widzisz ludzi, którzy odkładają kolejną monetę do słoika i czują, że życie jest coraz ciaśniejsze. Ty wyjmujesz kartkę i rysujesz mapę. Na mapie jest Twoja umiejętność, Twój produkt, Twoja sieć. Jest Twoja odwaga, by zrobić mały test i Twoja pokora, by przyznać, że coś nie działa. Jest Twoja konsekwencja, by zacząć od nowa jutro rano. To nie jest bajka. To jest metoda.
Ukryta prawda jest taka, że gdy wszyscy inni tylko oszczędzają, bogaci konstruują mechanizmy, które zarabiają, nawet kiedy oni śpią. Budują przepływy, a nie tylko skarbonkę. Inwestują w czas, a nie tylko w rzeczy. Szukają asymetrii, a nie perfekcji. I zaczynają od decyzji, którą możesz podjąć także ty. Dziś, teraz, w tej chwili, z tym, co masz pod ręką. Jeśli chcesz iść dalej tą drogą, dołącz do społeczności, w której uczymy się zarabiać mądrzej, a nie tylko ciężej. Zasubskrybuj, zostaw ślad po sobie i napisz, od czego zaczniesz. A w następnym materiale pokażę Ci, jak zamienić te trzy wiersze z kartki w pierwsze realne wpływy. Do zobaczenia!